Witam, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zapraszamy razem z Nomadem
Dzień dobry.
na wspólną serię Co-op w Marvel's Avengers. Był już oczywiście singiel, była kampania fabularna, były dodatkowe misje, no i teraz czas na taką dodatkową serię z kooperacji. Też prosiliście, żebyśmy troszkę pograli w koopie z ekipą. No to mamy dzisiaj okazję i też nie byle jaką, ponieważ seria w koopie będzie sponsorowana przez wydawcę i od razu zachęcam do spojrzenia w opis, tam będzie link oczywiście do samej produkcji. My tutaj gramy w wersję na P S cztery, która otrzyma w przyszłym roku oczywiście Spidermana tylko na PlayStation i oczywiście też już niebawem, czyli na nową generację, będzie taki update na P S pięć, także wszystkie osoby będą mogły od razu zagrać w lepszej jakości. No i cóż, przechodzimy oczywiście do naszej rozgrywki. Seria w koopie będzie taka, taką kontynuacją tego, co mieliśmy w singlu, więc pogramy sobie tutaj te zaległe nasze, nasze misje, będą zakończenia wszystkich wątków, będzie naprawdę już wysoki level, więc tutaj pomoc na pewno towarzysza nam się przyda. No i zaczynamy od naszego Bruce'a, czyli Hulka. Tak wygląda w cywilu, można powiedzieć. No i cóż, pokażę wam teraz na początek misję. Zagramy sobie tą na czterdziestym levelu, więc no tutaj będzie, będzie srogo.
O, będzie u pan.
Z-, z-, zobaczcie, że czterdziesty, ja mam trzydziesty siódmy, ale tutaj Nomad będzie miał wyższy, około pięćdziesiąty.
pięćdziesiąt.
Iron Manem będzie grał, więc myślę, że damy radę. No i zobaczymy, na tym czterdziestym zaczynamy, musimy też dodać oczywiście się do matchmakingu i widzimy się już pewnie w rozgrywce. No i zobaczcie, tutaj mamy czterdziesty level misji, ja mam trzydziesty ósmy, Nomad ma pięćdziesiąty, więc ładnie to się wyrówna. Myślę, że damy radę. No i cóż, rozpoczynamy, rozpoczynamy i misja rozpocznie się za pięćdziesiąt pięć. Hmm.
Czekaj, chyba jak kliknę rozpocznij, to chyba wystartuje, nie?
Tak, tak, daj rozpocznij.
O, no.
No i super, elegancko wszystko działa. Zobaczcie, że w koopie też można pograć. I chcieliśmy towarzyszy ze sztuczną inteligencją, żeby tu nie było jakiegoś problemu.
Program A I M zajmujący się promieniowaniem gamma został zakończony.
I jest troszkę fabuły, jeszcze posłuchajmy.
Nie wiedzieliśmy jednak, że trwał już inny eksperyment. Z zebranych przez was danych wynika, że zamierzają odtworzyć proces, w wyniku którego powstał Abomination. Tym razem zrobią to na większą skalę. Oto współrzędne pracującego nad tym laboratorium.
Hmm.
Kurczę, tu się ta fabuła cała zazębi naszego Hulka, więc super misja.
To laboratorium specjalizuje się wyłącznie w doświadczeniach z promieniowaniem gamma.
No, te misje pod Hulka, ja Iron Manem sobie będę ciupał.
Nie no, pewnie, no jeden niech będzie Hulkiem.
Abomination był ich najbardziej udanym prototypem.
No wiadomo.
Lepiej się tam wybierzmy.
A w ogóle najlepsze jest to, że mamy ten sam poziom, nie?
Ty będziesz... Teraz?
Tam.
Jaki?
Ty masz osiemnasty, ja mam osiemnasty.
Osiemnasty?
No, Hulka masz osiemnasty poziom.
Aha, poziom, dobra, dobra, bo jest moc i... Moc i poziom, jasne, jasne.
Czy ci goście nigdy się nie nauczą?
No to elegancko. Możemy się tu jakoś na zmianę wyręczać, też jakieś poboczności można robić, czemu nie? No i cóż, no i
Jakiego ty ski?
Domyślam się, że to jest laboratorium.
cóż, zobaczmy.
Tak, a A I M umieściło tam dużą grupę strażników.
Przypominam o łapce w górze, subskrypcji, jak ktoś nowy na kanale. Będziemy mieli tutaj serię w koopie, minimum pięć odcinków, to już od razu mogę zaznaczyć, więc będzie tego sporo. Ale tutaj zobaczcie, że optymalizacja w takich właśnie miejscach spokojniejszych, nieotwartych jest całkiem spoko, nie? Chyba poprawili coś tutaj, nawet widzę.
No, był jakiś tam mały update, nie?
Bo jest, jest okej. O i od razu zobaczmy, jakie mamy... A nowości nie ma. Nie ma nic lepszego na razie. No ale Hulk jest taki bardzo przyjemny. Dosyć łatwy do grania, moim zdaniem. Iron Man to masz takiego naprawdę wszechstronnego, może polatać.
No, ja mi najbardziej lubię grać.
Chociaż... No, chociaż ten Hulk też tak wysoko skacze dosyć, nie? Też wszędzie, wszędzie się dostanie. Ale no, Iron Man to jednak taki latający totalnie.
No, a w...
Chociaż tu trzeba przyznać, że ładnie są zbalansowani. Każdy, każdy może na dystans, każdy może rzucić, dostać się do danego miejsca, więc jest dosyć spoko. Zobaczymy, jak będą ci nowi jeszcze. Hawkeye. No i Spider-Man, kurczę, wszyscy na Spidera czekamy.
No, a Spider to chyba w marcu ma być dopiero, coś tam czytałem.
Tak, w marcu, dokładnie w marcu. No i też jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało na nowej generacji jednak. Bo takie ładne cztery K sześćdziesiąt, no to by było coś.
Będzie co.
I oczywiście darmowy update z tej wersji. Spoko, spoko. Ale te adaptoidy mocne, nie? Z takich, takich, z takich mobków oni są jedni z mocniejszych moim
Musicie wsiąść do hiperobwodowego pociągu A I M.
No tak szczerze, to ja miałem właśnie z tymi zwykłymi
zdaniem.
W odległym mieście górniczym
problemy, nie? Niż z bossami, no.
Tak?
Venture Ridge w stanie Wyoming.
Znaczy no, te adaptoidy to są niby takie zwykłe. Dobra, idziemy. Zobaczymy, jak to się wszystko skończy, bo jednak tutaj może Abomination może by był.
O co chodzi?
No ja z nim te, chyba za drugim razem go pokonałem, nie?
Przełączam na częstotliwość policji lokalnej.
Jak grałem solo.
Okej.
Udaj się na stację.
W centrum utknęły trzy grupy cywili.
Na parkingu wielopoziomowym przy siódmej wciąż są ludzie.
Ale tu jednak y, gra w koopie tak rozwija skrzydła, jest moim zdaniem przeznaczona.
Wychodzenie na zewnątrz jest niebezpieczne.
Myślę, że możemy więcej sobie
No.
Rozpoczęło eksperyment.
pograć. Bo w sing...
No i też lepiej te, expić postać, nie?
Jest. Tak, tak, tak. I w singlu to jednak y, spokojnie można pojedynczo grać, ale tutaj te misje są niekiedy takie czysto na farmienie jakichś zasobów, czy ekspienie, no to warto nawet całą drużynę skompletować, pogadać, bo to jednak fajnie. Fajnie razem coś pograć, jak najbardziej. No i cóż, jedziemy sobie pociągiem.
Kurde, tak długo się tu jechało?
Wszędzie, wszędzie ten aim. Chcesz grać tą misję?
Ta, ja już to skończyłem.
No dobra, to ja nie grałem, widzowie nie widzieli, to, to nie będziemy spoilować, dobra?
Dobra.
O kurczę, to jest otwarty.
Są wszędzie! Kierujcie się na skraj miasta.
No ta pierwsza była też na takim otwartym, zamkniętym.
Ci policjanci potrzebują pomocy. Możliwe, że walczą z potworami gamma.
Wszystko było tak mniej więcej porówno. Ale tu muszę przyznać, że... Hmm.
Są tylko przestraszeni, dasz radę.
Nie wiem, jak oni to zrobili, ale wygląda lepiej niż było.
Potrzebujemy pomocy!
A robimy wszystkie poboczne, nie?
Gamma tylko...
No na razie tego tutaj.
Czy od razu?
Tego bossa. On jest na czterdziestym. Ciekawe, jak będzie sobie radził taki Hulk o dwa poziomy niżej. No to chyba nie jest problem, jak mamy pomocnika dobrego. A jak ty...
No czemu on jest taki mały?
A jak ty ich widzisz na czterdziestym levelu?
Ta, no, taki niebieska czcionka jest.
A, czyli oni są słabsi od ciebie, tak?
No ta, no.
Ja mam wyzwanie.
<laughs> No, ty tam musisz się napocić.
No tak. O, tu może jakiś finisher ładny? Jest finisher, podwójny. No musimy się zgadać na jakieś akcje. Na przykład ty wyrzucasz powietrze, ja rzucam kamieniem.
Avengersi, mówi szeryf Ember. Wszędzie są maszyny A I M rozpylające ten
O kurde,
Ja to no dobra.
trujący gaz. Możemy ufać Hulkowi?
dziewiętnasty, dziewiętnasty level.
No ja też.
Zobaczmy.
Maszyna to może być nowy proces
No to chyba tak samo będziemy wbijać poziom.
No, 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 no.
transformacji Gamma AIM. Czas ją rozwalić.
Ale wyposażenia o dziwo na razie lepszego nie mam, bo też taki artefakt mam na plus pięć do mocy, żeby szybciej te misje szły.
Wspomniana maszyna uwalnia trujący gaz gamma w całym mieście. Jeśli oddychanie nim nie zabije ofiary, może doprowadzić do jej zmutowania w
Też można sobie tak zrobić.
Lecimy tutaj na jakieś znaki zapytania, czy od razu na ten?
istotę napędzaną promieniowaniem gamma.
Na...
Kurczę. A dobra, chodź na, na fabułę główną. Będziemy tutaj
Uwaga, mamy towarzystwo!
w miarę cisnąć, tak mi się wydaje.
Żeby unieszkodliwić maszynę bez emitowania
No dobra.
Żeby poznać te, te misje, bo to jednak fajnie, że są takie jednak fabularne.
dodatkowego promieniowania gamma, muszę znajdować się w pobliżu urządzenia i mieć chwilę spokoju od A I M. Trzymajcie się blisko maszyny i trzymajcie siły A I M na dystans.
A te takie poboczne totalnie, no to wiadomo, że troszkę Troszkę mniej ważne, ale... Zwłaszcza w koopie można sobie je zagrać.
No o- ogólnie tutaj będzie trochę problem, bo tu musimy stać w tym kółku, nie?
Tak?
I oni będą...
Tak, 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 rozumiem.
No.
Pamiętam, jak pierwszy raz to było w misji. No i tam Jarvis mówi, mówi. Ja wszystkich, wszystkich zbiłem, ale no niestety <laughs> misja niepowodzenie, nie? Bo A I M sto procent zrobiłem, mieliśmy dwa i nawet nie zauważyłem tego.
A, no.
Udało mi się dostać do systemów maszyny, ale musicie
No też parę razy tak <laughs> mnie zrobili.
No.
trzymać siły AIM na dystans albo przeszkodzą mi w działaniach.
To było na tej śniegowej w kampanii, a to jeszcze w becie chyba. Tak, to jeszcze w becie. Spokojnie, spokojnie.
No tam.
Ale obojętnie, który z nas stoi, nie? W tym.
A, jedna osoba mu wystarczy, no. Chociaż nie wiem, czy jak we dwójkę nie stoimy, to nie wiem, czy szybciej to nie będzie leciało.
Pewnie. Podwajamy krycie.
Bo ja z tych rakiet chyba ich na strzała mam.
No, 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 fajne są te rakiety. Ogólnie e, drony albo wież-, wieżyczki są ustawione tak, że mniej więcej strzał z kamienia, czy tam właśnie z tego Ironmana powinien być na hita, jak jest równy poziom, nie?
Pokonałem początkowe zabezpieczenia maszyny. Trzymajcie się w pobliżu.
Ktoś liczy wyniki?
A jak jest trochę wyższy, to już nie właśnie. Tak mniej więcej zauważyłem. No kurczę.
Hmm.
Ale Hulk też jest taki no mocny, bo on ma ten, ten skill dobry. Cały czas się buffuje. Przytrzymujesz R dwa i cały czas full zdrowia. To też teraz. O kurczę. O, to są jakieś mocarze.
O kurde, ty, bo tutaj delikwent przyszedł mocniejszy.
No.
Już prawie.
Bociki, bociki, autoboty.
Ej, no takiej imprezy to ja tu nie miałem.
Zbier- zbierać zdrowie. A też zauważyłeś, że po trzech e, takich knockdownach e, się jakby resetuje? Checkpoint?
No nawet tego nie zauważyłem.
Czy może nie miałeś?
Nie, tego nie widziałem.
Trzy razy jak się zginie, to chyba jest reset. Spokojnie można się...
Ja to miałem jak dwa razy zginąłem, no to od razu już miałem G G, nie?
No. Ja po trzecim.
Przegrana nie wchodzi w grę!
Spokojnie można się podnosić. Tutaj jak jeszcze gramy razem, to zawsze ktoś dobiegnie.
No.
To jednak ta sztuczna inteligencja nawet jest niezła, to trzeba przyznać. Tam wykonuje swoje zadania, ale... O kurczę, masz świetnego.
No.
Zobacz, ej, zobaczmy rozmiary. Czy ten Hulk, Hulkbuster jest wyższy? No wyższy.
Też jest.
Kurczę.
Ale nieraz ten zauważyłem, że jak grasz solo i jak y, zginiesz i mogą cię podnieść boty, to y, ten.
No. Mhm.
Co ja miałem powiedzieć?
Powietrze zaczyna się oczyszczać.
<laughs> O, mam, mam legendarny. Dobra, będzie spoko. trzydziesty siódmy.
Aha, że jak nie, jak ten bot, w sensie ten twój pomocnik bot, y, nie,
Tak, panno Khan. A I M wysłało elitarny zespół, który ma
Mhm.
nie wykona jakiś tam, nie wiem, tekstu nie powie czy coś takiego, to on cię nie
zainstalować dodatkowe urządzenie emitujące promieniowanie gamma.
No.
podniesie, nie? A jak coś tam powie, to wtedy cię podniesie.
Aha. No, no mają takie skrypty, ale i tak w miarę to działa, nie?
No.
No w ogóle mi się, co tu się dzieje? Ty mi się grafika zbugowała.
Jak to?
Ej, no pojawia mi ściana przed czołem normalnie.
Gdzie jesteś? Chodź tutaj. O no widzę, trochę przeleciałeś.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj za tobą.
To bardzo ważny projekt w hierarchii A I M.
Ty jesteś nade mną.
No
A
Do jego
widzę.
nie, już
ochrony
Ale tak
teraz, już teraz obok.
zgromadzili spore siły.
jakby ściany mi się pojawiają na tym.
No teraz okej?
No właśnie średnio. No pewnie jak z-, mam nadzieję, że jak zmienimy lokację, tam już wejdziemy dalej, to się to ogarnie.
Dobra.
Jezu, ci z tą tarczą.
No kurczę. No jeden przedmiot dopiero lepszy zdobyłem.
W pobliżu jest sojusznik z ruchu oporu potrzebujący pomocy.
Ciekawe.
No ja nawet też tam nie sprawdzałem.
Ja mam manię w tej grze. To coś zdobędę, to od razu lepsze, nie lepsze. Dobra.
Jezu, zbijać tą tarczę to pół godziny trzeba.
O kurczę, ale dostałem.
Jak już, jak już zbijesz tą tarczę, to taki borowiec zostaje.
Tak, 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 bardzo słabo.
No.
Bardzo słabo, ale... No ja jestem pod levelem, nie? Dobra, mamy łamacz, łamacza chociaż.
No wiem.
Ale przynajmniej jest wyzwanie. A tego skina to miałem w tej edycji wcześniejszej, premierowej. Masz tego skina?
Yy, no, tak średnio, chociaż nie wiem, ale wydaje mi się, że nie mam.
No bo jeszcze był ten wersja deluxe i ta wcześniejsza cyfrowa.
No to nie, ja mam pudełkową od razu brałem.
A, okej.
Cyfrówki nie brałem.
Okay. Jup.
Ja mam nadzieję, że jestem ciekaw w ogóle, jak ty sobie poradzisz z tym Abomination, no.
Tak? Mówisz, że będzie?
No, bo tam <laughs> będzie problem.
<laughs> Dobra, rzucamy. Ale dostał.
Kolejny agent unieszkodliwiony.
A jeszcze ty musisz na blisko podejść, to już w ogóle.
Damy radę. Ale ty to możesz pomagać przy takim czymś?
Ta, tam będziemy wszyscy w czwórkę.
Trzeci agent leży.
Mhm.
Tylko że właśnie nie wiem właśnie jak z tym twoim poziomem, nie? No ale pewnie go ogarniemy jak.
O, przecież ja mam trzydziesty ósmy.
Stanąłeś po złej stronie!
Kurczę. Wyzwanie ma być.
Ale żem wyrwał, łazana.
No co tu jest to?
Właśnie też, co, to ty nie ty puściłeś tą tarczę, czy co tak?
Jakiś kurde. Jakaś ciu ciupaga jakaś. Nie, ja nie umiem takich rzeczy.
Może to jest bariera z Gothica?
No.
Nie, tutaj się przeżywa.
Idziemy do, do... O, dobra, dobra. Jeszcze jeden. Idziemy do starego obozu teraz.
Ziup. Oj, awans frakcji. Tutaj ja co dzień odbieram jakieś tam questy. Mam jedenasty poziom frakcji, elegancko.
No tu masz pewnie wyższy niż ja.
A gdzie jest ten... A gdzie jest ten ostatni tam?
Hulk, nie jesteś sam.
Dobra.
Wykryłem pod miastem inną dużą istotę Gamma.
To niemożliwe!
Możliwe.
Mm.
Jest tu Abomination. Wysyłam współrzędne miejsca, w którym
O kurczę, wydało się.
O.
może znajdować się wejście do podziemnej placówki obserwacyjnej jej.
Tego, ten się tu jeszcze namalował.
O kurczę, ale mocny.
A dobrze, że tej tarczy nie ma.
Ze starym kumplem.
Dobra, ja spróbuję uwolnić naszego.
Kacze!
Dobra.
O, mogę paść zaraz.
No to cię podniosę najwyżej.
Dobra.
Udało się.
Zapraszamy ekipę.
Tio, rób swoje.
Świetnie, dobra, już teraz możemy na, na główne. Ale z tej strony wejdziemy?
No tutaj jakoś się...
No dobra, jakoś się da. Kurczę. Z kamienia. Wieżyczki na cztery jeden. Kurczę. Nie ma przelewa. Avengers zbiórka?
Aha, czekaj, bo ja w tym <laughs> stoję. W tym punkcie.
<laughs> To ja mam tam iść?
<laughs> Nie no, jak chcesz porobić jakieś poboczne, to możemy.
Co?
Chyba że chcesz od razu iść.
Nie, dobra. Niech będzie zbiórka, tylko jakieś żyćko bym wziął. A Kamala ma taki fajny okrzyk, że może zbuffować, nie? Też naszych.
Ta, ona może cię uleczyć, no.
No, kurczę, to trze- trzeba będzie następnym razem, bo to jest mega umiejętność.
Tylko że jak to bot...
Dobra.
Zapraszam tutaj na pokład.
Ja sobie sprawdzę, bo mam umiejętność dwudziesty level.
Jeśli nie załatwimy tego na spokojnie, zrobimy to z hukiem. O Boże, to Abomination! Jest tutaj!
O kurczę, serio?
Nie, nie, przybyliśmy za późno!
No. A właśnie odblokowałem wszystkie umiejętności na tym poziomie podstawowym.
O kurczę, ja jeszcze tam parę mi zostało. A ty wszystko tutaj normalnie, fabularnie słyszysz, nie?
Ta, no.
Super, ekstra.
O, jedną ten. Jedną rzecz dostałem lepszą.
Co?
Już sobie ubrałem, kurde.
Mam trzydzieści osiem, kurczę, no. Pod levelem. Wyzwanie jest.
Ten z tym kamulcem biega.
Ale mam właśnie, mam, mam już przygotowany głaz, więc
A masz ten większy, czy nie? Bo możesz jak przytrzymasz R dwa i L dwa, no to wyciągniesz ten większy głos.
zaraz zobaczymy.
Tylko nie wiem, czy masz tą umiejętność.
Hulk, nie wiem, co się dzieje, ale musisz to zakończyć dla Bruce'a.
A to nie wiem. O kurczę, jest.
No to będzie dym teraz.
Witamy ponownie, ależ super.
Mega. O kurczę, to od razu mu łamacza musimy. No nie. Kurczę.
Zamienić wszystkich.
Ty pamiętaj, że masz te, wiesz, do rozwalenia te, żeby się uleczyć, nie?
No jasne, jasne.
Szalał Hulk, nie słuchaj go!
No coś nie schodzi.
No, to on jeszcze właśnie puści z siebie taki jakby, nie wiem, gaz, no właśnie to.
Dobra, spokojnie, spokojnie. O kurczę, ale heady dostaję ładne.
A ty teraz dostajesz chyba obrażenia, nie? Przy nim, czy nie?
Nie. Ja mam full zdrowia.
No nie, bo mi się kiedyś zdawało, że ja dostawałem te obrażenia w tym
O, i teraz mam dużego kamulca, dobra.
Aha, no to ma, to możesz tam łupać w niego.
No super.
Prześpij się trochę!
No i to jest impreza, proszę państwa. Jesteśmy, zapro- jesteśmy zaproszeni.
Ten to fiko.
Ziup.
<laughs> O kurde.
A ty lubisz ten laser, tak? A nie rakiety?
No ja tam z tego lasera, jak mam z bossem, to ja laser biorę.
Okej. Okej, duży kamień. Ale to jest dobre. A nie używałem ci, powiem, tej umiejętności.
No to masz okazję.
No, idealną. Lepszej nie będzie miał już Hulk chyba.
Dobra, idziemy tutaj na solo.
Później są jeszcze takie misje, a chyba też poboczne, nie? Z Abomination, jeśli się nie mylę, bo miałem na, na ikonce misji, ale...
No nie wiem nawet.
Ciekawe.
No właśnie go zbagowałem w ścianie.
Zostaw mi go, ja chcę go wykończyć.
<laughs>
Ale tak jest, tak jest, tak jest na koopie, nie ma żadnych szans po prostu. Gdzie on teraz? A tam poleciał.
No i idzie. Co się stało? Aha, skończyło mi się te.
A nie masz mocy.
No.
Musisz trochę poklepać. On też ma duży kamień.
No ta, on ma chyba te same skille co ty.
No, to ja jestem już mocniejszy.
Może, żebym wyrwał.
Świetnie.
Świetnie.
<laughs> Skarata. Dobra, małym kamulcem? No nie ma, nie ma małych, już tylko duże zostały. Oj.
Oła. Dobra, gościu.
O, ale to super! Ale super atak tym kamieniem.
Ej, no co on się tak uwziął na mnie?
Jesteś mocniejszy. O, morderczy chwyt. Nie wiem, czy on działa na bossa? Chyba nie.
Znaczy, uderzysz przy nim tym.
Mhm.
Nie będziesz miał tam jakiejś animacji, ale po prostu zadasz mu obrażenie.
Rzucanie kamieniami.
<laughs> Ej, no co mu, o co mu chodzi?
No spokojnie tego. Tylko właśnie... O kurczę. Zwabiasz, nie? Żebym go... Żebym go wykończył. Ja tymi małymi go oklepię.
No to szykujta się, bo tam już zero ma.
No.
Jeszcze trochę. Jest taki head.
Ło.
Dobra, teraz duży na koniec.
Dobra, ja już go nie biję tam sobie go dokończ.
Okej.
Bo ja puszczę rakietę i go nie ma.
To ja muszę ostateczny kamień.
Mówisz, że takie upokorzenie kamieniem?
No tak.
Dawaj go.
Kurczę.
Się będzie tutaj panoszył. Ty w ogóle zero.
Ledwo zipie. Ja ledwo zipie. Czekajcie, czekajcie. Będzie ostatni? Ktoś, ktoś go dobił, chyba Kamala.
No boty. Ja w ogóle ci próbowałem tym laserem zniszczyć ten pojemnik.
Dobra.
Ale świe świetna cutscena, dobra, obejrzymy. O kurczę, ciekawe. Zostawi go? Ciąg dalszy nastąpi.
Mam świetne wieści!
Od razu słychać, o co chodzi.
Jarvis przechwycił jakieś maile A I M o programie Gamma. Został oficjalnie zamknięty. To chyba dobra wiadomość.
Tak, jasne. Szkoda tylko, że w ogóle do niego doszło.
Nie wiedziałeś, co zamierzała Monika.
Myślałem, że chciała się uczyć na moich błędach. Ale okazało się, że zamierzała je udoskonalić.
Już tego nie zrobi.
Nie. Już nie.
To dzięki tobie i Hulkowi. Całe miasto zostało uratowane przed A I M i każde miasto, które miało być następne.
To jedna z tych rzeczy, które łączą mnie i Wielkoluda.
Ha?
Nie chcemy, żeby komukolwiek stało się to, co stało się nam.
I już się nie stanie.
Właśnie.
No super. Nie no, fajna fabułka. Wszystko dobrze się skończyło. No i otrzymujemy jeszcze
Dobrze się spisałeś, Hulk.
e, tutaj wyprawa ukończona, nagrody za misję. Będę miał strój ten klasyczny.
Więcej niż dobrze. Myślę, że ty i ja nie jesteśmy wrogami.
Wszystko ekstra.
Jeśli można wyciągnąć jakieś wnioski z tego, co zrobiła mi Monika, nigdy nie uważała cię za wroga. Byłeś darem. Obiecuję też cię tak traktować i A, przepraszam za wszystko.
No cóż, także myślę, że na tym skończymy ten pierwszy odcinek. Przypominam, że seria będzie tutaj trwała minimum pięć odcinków, więc pogramy praktycznie każdym Avengerem. Będą jeszcze kolejne misje, kolejne zakończenia tych naszych questów. Wielkie dzięki za oglądanie, wielkie dzięki Nomad za kooperację.
No dzięki, dzięki.
I oczywiście zajrzyjcie do opisu. Ten odcinek jest sponsorowany przez wydawcę, więc tam linki wszystkie będą w opisie i zachęcam do zostawienia łapy w górę, subika. No i widzimy się następnym razem. Do następnego.